Cześć, witajcie, z tej strony Cyrkon i mam dzisiaj dla was gameplay z Battlefielda trzeciego. Grałem sobie odrzutowcem szturmowym, Frogfootem na mapie Kaspijska Granica, oczywiście w trybie Rush. Byłem obrońcą, niestety nie dołączyłem do serwera zaraz na początku. Nasza drużyna przepuściła wroga przez pierwsze dwa przekaźniki. Ja doszedłem właśnie w tym momencie, po czym udało nam się wspólnie obronić kolejny gameplay. Trwa około 5 minut, jak zresztą widzicie po długości filmu. Zapraszam gorąco. Muszę przyznać, że latanie jetami w trzeciej części BFA sprawia o wiele więcej przyjemności niż w czwórce. Czuję też, że jeżeli ktoś mnie zabija, to nigdy jakoś nie zdarza mi się zwalać tego na netcode, na jakieś błędy, tylko najczęściej to jest po prostu pilot, który pokonał mnie w pojedynku 1 na 1 lub igła, ale z igłą da się jeszcze radzić. Wiem, że pod ostatnim filmem, w którym mówiłem o balansie w czwórce i w trójce, niektórzy mówili, że jety były OP i że bardzo dobrze, że zostały znerfione. Ja dalej utrzymuję się przy tym, że nie zostało to dobrze zrobione, ponieważ tutaj w trójce krótka piłka, jeżeli w przeciwnej drużynie jest lepszy pilot ode mnie, no to ja sobie nie polatam, ponieważ jest krótki spawn pojazdu i nie mógłbym nic zrobić. Nawet jeżeli tamten pilot byłby na moim poziomie lub trochę gorszy, to i tak nie miałbym czasu na zajmowanie się wrogimi czołgami, ponieważ zaraz po tym, jak wygrałbym walkę 1 na 1 z wrogiem, która trwałaby pewnie przynajmniej pół minuty, już po kilkunastu, kilkudziesięciu sekundach musiałbym się martwić tym, że wróg ten sam znów wsiadł do samolotu i znów będzie ze mną walczył, przez co załapałbym tylko kilka killi w tej rundzie. Jeżeli chodzi o pojazdy naziemne czy też piechotę, no to jedyne, co tutaj może mi zagrozić, oprócz oczywiście RPG-ów czy czołgów, do których trzeba bardzo dużo skilla czy też farta, są tylko igły i stingery. Sprawa wygląda tak, że ciężko jest samemu z igłą czy ze stingerem zniszczyć samolot, ale nawet jeżeli ktoś mnie nie zniszczy, to wystarczy, że ja podlatuję do przekaźników, ktoś namierza mnie z igłą, ja muszę uciekać, ja nie mam czasu, żeby nic zniszczyć. I dzięki temu też nie będę w stanie za bardzo pomóc swojemu zespołowi, dopóki ten gość z igłą nie zginie. A jeżeli będzie dwóch żołnierzy z igłami, no to już mam problem, ponieważ jeżeli wystrzelą w jednym momencie, w którym ja akurat nie będę miał ECM-u lub też źle go wykorzystam, no to jest momentalnie po mnie.
Mogą oni też wystrzeliwać rakiety synchronicznie, także nie wystarczy mi po prostu ECM-u lub będę musiał się trzymać naprawdę bardzo daleko od celów mapy, a to oczywiście sensu by nie miało. Oczywiście muszę przyznać, że samoloty, zwłaszcza szturmowe, były bardzo overpowered, były zbyt mocne przeciwko wielu celom. Jednak według mnie była dobrze zrobiona ta strona, jak trudno było zniszczyć odrzutowiec, tylko wystarczyło w czwórce zrobić to tak, żeby ten odrzutowiec nie mógł tak łatwo niszczyć czołgów, śmigłowców czy piechoty. I według mnie wszystko byłoby w porządku, bo teraz tam jest po prostu cała masa wyrzutni rakiet, wyrzutnie pick-upowe, wiele pojazdów ma TV, a niektórzy umieją z niego dobrze strzelać. O radarowych aktywnych nie wspomnę, bo to jest po prostu tragedia, tych rakiet w ogóle nie powinno być. Były tylko dwie możliwości, żeby mnie zniszczyć. Możliwość pierwsza, ktoś po prostu był ode mnie lepszy. Możliwość druga, teamplay. I to wszystko. Jak widzicie, gameplay powoli, powoli dobiega już końca. Jak widzicie, wroga drużyna próbowała przedrzeć się przez te M-komy i wiele im nie brakowało. Jednak nasza piechota dzielnie sobie z nimi poradziła. Ja też miałem swój w tym mały udział. Także latanie, ogólnie gra w trójkę, po tym jak graliśmy w BF-a 4, sprawia o wiele więcej przyjemności. Z chęcią będziemy do niego wracali, z chęcią będziemy z niego nagrywali. Także na dziś to by było wszystko. Mam nadzieję, że ten gameplay i komentarz Wam się podobał. Jeżeli macie jakieś pytania, sugestie, czy też uwagi co do moich poglądów odnośnie balansu, bo na pewno ktoś miał będzie, to zapraszam do komentowania i do usłyszenia następnym razem.